Szczęść Boże, witam pięknie, pozdrawiam w ten piękny sobotni dzień. Proszę się nie przerazić, ja dzisiaj używam maseczki, ale to dlatego, że ona będzie bohaterką mojej opowieści. Jakiś czas temu przechodziliśmy tutaj kwarantannę, kwarantannę o różnym natężeniu. Jedni bardzo restrykcyjną, drudzy restrykcyjną, ale nieco mniej. A to z tego powodu, że dwunastu z naszych braci okazało się być zarażonymi koronawirusem. Jest nas wszystkich tutaj prawie stu zakonników w pięciu wspólnotach, więc to taki duży kompleks. No więc oczywiście, kiedy stwierdzono koronawirusa, od razu byliśmy zmuszeni do podjęcia takiego środka, jakim jest kwarantanna. Jednym z elementów tejże było używanie maseczki, co niekoniecznie jest wygodne i dobrze o tym wszyscy wiemy, bo sami to eksperymentujemy. Okularnicy dodatkowo mają jeszcze ten problem, że zaparowują okulary. Kiedy minął ten, ten czas dwóch tygodni, zapytałem pani doktor, która nas tutaj dozorowała, czy konieczne jest, żebyśmy dalej używali maseczek, z taką nadzieją oczywiście, że powie nie, no już możecie sobie chodzić bez. Niestety okazało się, że musimy ich używać dalej. To znaczy, wychodząc z pokoju, zakładamy maseczkę. Odprawiamy mszę świętą wszyscy w maseczkach. I oczywiście z początku to, to co usłyszałem, no bardzo, bardzo no wprawiło mnie w niezbyt dobry nastrój. Miałem nadzieję, że, że będzie inaczej. Ale cóż, trzeba było sprawę przemyśleć i, i schować swoją wygodę do kieszeni, schować to, co ja uważam ma sens albo nie, do kieszeni i podporządkować się. Podporządkować się ze względu na innych. Na innych. Jednak w tym naszym kompleksie cały czas może się coś wydarzyć, bo mamy kontakt ze światem zewnętrznym przez zakupy, pracowników, którzy przychodzą z zewnątrz. I zawsze może się przyplątać koronawirus, a mamy tutaj dużą grupę też braci starszych, którzy są w grupie ryzyka. Więc trzeba myśleć o nich. Trzeba myśleć o nich. Więc z pokorą zakładamy maski i ich używamy. Ja myślę, że takiej solidarności bardzo nam potrzeba. Już schowam ją teraz, ponieważ kończę tę opowieść. Potrzeba nam takiej solidarności, która polega na myśleniu o innych. Nie tylko o tym, co ja uważam za słuszne, co ja uważam za wygodne, bo jeśli każdy zacznie interpretować wszystko po swojemu i robić co chce, no to z tego nic dobrego się nie urodzi. Mnie to trochę kosztowało, przyznaję szczerze, ale, ale uznaję ten argument. Myśleć o innych, być solidarnym z innymi.
Jako puentę e, chciałbym zaśpiewać piosenkę. Tak się muzycznie nam tu zrobiło od czasu do czasu. E, przypomniała mi się jakiś czas temu piosenka z piątej części Bombika. Kto nie zna przygód słonia Bombika, to zachęcam do, do, do poznania. To taki mój autorski projekt, cała seria przygód słonia Bombika. I do, jako piosenkę finałową do piątej części przygód Bombika, Tajna Misja Bombika, napisałem piosenkę Nie jesteś sam. I chciałbym ją zadedykować nam wszystkim z takim życzeniem, byśmy doznawali solidarności ze strony innych i sami byli z innymi solidarni. Myśleli o innych, nie tylko, nie tylko o sobie. Ciekawe, czy ją pamiętam. Kiedy niebo nad tobą chmurami się pokryje, kiedy ciemność zapadnie wokoło i w tobie, kiedy strach i zwątpienie znowu będą w zmowie, nie myśl, że już na pewno zły los cię pobije. Czasem myślisz, że wszystko zupełnie cię przerasta, że zwyciężyć się nie da, uciekać za późno, że poprosić o pomoc to prosić na próżno, lecz nie przegap nadziei, co w sercu wyrasta. Nie jesteś sam, podaj mi dłoń, nie jesteś sam, nadzieję chroń, nie jesteś sam. Uśmiechnij się. Nie jesteś sam, już nie zostawię cię. Jak to dobrze, gdy blisko są wierni przyjaciele, kiedy jeden drugiemu w potrzebie pomoże. A więc uszy do góry, jest źle, będzie dobrze, nie poddamy się przecież, bo sił mamy wiele. Nie jesteś sam, podaj mi dłoń, nie jesteś sam, nadzieję chroń, nie jesteś sam, uśmiechnij się, nie jesteś sam, już nie zostawię cię. W pojedynkę nie da rady nikt, ale razem zwyciężymy w mig. Szybko zniknie smutku cień, zaświta dobry nowy dzień. Nie jesteś sam, podaj mi dłoń, nie jesteś Sam, nadzieję chroń, nie jesteś sam. Uśmiechnij się, nie jesteś sam, już nie zostawię cię. Ot tak. Dziękuję za to spotkanie, pozdrawiam serdecznie i patrzmy w niebo. Niebo jest zawsze solidarne z nami i my bądźmy solidarni między sobą. Z Panem Bogiem, do następnego razu.